Witam serdecznie. Ja chciałem z mojej strony podsumować wyjazd do Bodzanowa. W weekend, w długi weekend, który był. Wybrałem się tam z Stowarzyszeniem Militarnym Grot. Dzięki mieszkańcom Balina, którzy ufundowali wynajęcie koparki oraz paliwo do niej, mogliśmy zrobić ogrom pracy dla około 20 domostw w Bodzanowie. Ja pojechałem tam z moim synem i ze sprzętem i przez te 3 dni mocno, intensywnie pracowaliśmy, skuwając tynki, posadzki, wynosząc śmieci, gruz i robiąc różnorakie prace, by pomóc tym mieszkańcom. Jestem dumny z mojego syna, gdyż przez te kilka dni no, nie narzekał, nie narzekał, mimo ciężkich warunków, gdyż spaliśmy na pace samochodu, Trafika i było minus 2 stopnie, to jednak no, daliśmy radę i zawsze to była też dla niego jakaś przygoda. No i było fajnie. Także pracy tam jeszcze zostało mnóstwo. Jeżeli ktoś ma ochotę i chęci, może się tam nawet w ciemno wybrać i na pewno znajdzie się dom, w którym trzeba komuś pomóc. A warto pomagać. Ci ludzie no, nie spodziewali się tego i nie zasłużyli na to, by wielka woda przeszła przez ich domostwa. Pomoc z państwa jest kroplą w morzu potrzeb tak naprawdę. I tam jest jeszcze masę pracy, także pomagajcie. Ja jeszcze zobaczycie w zdjęciach, w relacjach, jak to wszystko wyglądało, jako takie podsumowanie wideo. I co dalej? No dalej szykujemy się do jarmarku. Będzie to 8 grudnia. Na jarmarku będziemy zbierać podpisy pod referendum oraz będzie jakaś zbiórka na powodzian. Także zapraszam do pomocy, działania. I tyle. Cieszmy się, że mieszkamy w takim miejscu, a nie innym, że mamy ten dach nad głową, ciepłe łóżko. Trzeba być za to wdzięcznym. To tyle. Jedziemy, jedziemy. Pomalutku do przodu. Adaś, uśmiechnij się. <laughs> Trafik żyje.
Taki mamy klimacik. Pani nam tu oświetliła drogę w piwnicy. Także jest moc. Jest moc. Taka ładna symbolika. Może, że jeszcze ta Polska nie zginęła. Jak jest?
Dobrze.
Dobrze? Już zasypuję drugiego big baga. Śniadanie się robi. Karczek, fasola, pomidory, cebula, kiełbaska, kukurydza i takie pyszności. Koksownik wielofunkcyjny. Robi się kawusia. Półtorej dnia pracy skuwania tynków. O, zakończone. Mury mogą schnąć. Dobry uczynek zrobiony. I ekipą jedziemy na obiad.
A tu w akcji mamy balon oświetleniowy firmy Pramac. Rewelacyjny do oświetlenia biwaków, miejsca pracy, placu budowy. Fajna sprawa. Polecamy. Dziś nic nie gotujemy. Obiadek był, obiada kolacja była u gospodarza pana Adama. Więc gotujemy wodę do termosów, którą wykorzystamy do mycia naczyń, żeby była ciepła. Takie obozowe warunki.
Może jeszcze na koło.